Że witając wiosnę, nie wyobrażamy sobie tego okresu bez pięknych, wielobarwnych motyli. Nasze dzisiejsze występy zainaugurowane zostały przez taniec motylków, które niewątpliwie przywołały do nas kolejne. Zespół teatralny Motylki z oddziału przedszkolnego w Wiśniewie pod kierunkiem pani Marty Gołaszewskiej. 14 motylków w wieku 4-6 lat zaprezentuje się przed Państwem w przedstawieniu Wiosna, ach to ty, o tym, jak to pszczółki wyruszają z ula w poszukiwaniu wiosny. Na łące spotykają wielu przyjaciół, którzy pomagają im w tym przedsięwzięciu. To wszystko już za chwilę.
Guciu, Guciu, wstawaj! Guciu, słyszysz to głosy jakichś ptaków?
Jakie tam ptaszki, no brzuszku mi buczy, bo już od godziny nic w buzi nie miałem.
Co ty mówisz? Co ty mówisz, obżartuchu? To wyraźnie słychać skowronka.
Tak, skowronka mojego brzucholca.
Guciu, otwórz oczy! Coś na zewnątrz jest inaczej. Dzieci ciągle w biegu. Słyszysz świergot kurów pianie? Dawniej była zawierucha, teraz ciepły wietrzyk dmucha. Wszystko budzi się do życia i wychodzi gdzieś z ukrycia.
No, brzuszek już pełny, więc możemy jakąś godzinkę się zdrzemnąć.
Guciu, ty wcale nie słuchasz, co do ciebie mówimy.
Ależ słucham, słucham.
Guciu, ty nic nie rozumiesz, przecież to już mogła przyjść do nas wiosna.
Stare przysłowie pszczół mówi. Garnek z miodem w ulu stoi, zima jeszcze się gramoli. Albo jakoś tak. Widzisz więc, droga Maju, że patrząc na nasz zapasik i biorąc pod uwagę mój apetycik, mamy jeszcze przed sobą kilka tygodni zimy.
Z tobą to tak zawsze, albo jesz, albo śpisz.
Wolę, jak swoje pieśni szepczą mi kulki z pyłku kwiatowego.
Jak sobie chcesz, ale my idziemy szukać wiosny.
Dzień dobry. Dzień dobry, czy nie widzieliście gdzieś wiosny? Tak bardzo już za nią tęsknimy.
Wiosnę widać wszędzie. Zróbmy teraz duże koło i zabawmy się wesoło.
Bo patrz, Hania tańcuje, nie? Widzisz, jest. A Hania tam tańcuje, nie? Co nie? Co nie? Czekaj. Ja trzymam. Hania chce tańcować. Ty jesteś pszczołą, Hania kwiatem. Ale Hania tańcuje, nie? Ja chyba wiem, co to jest. Ja go znam.
Oddział stój, a cóż to pszczółki spacerują sobie po świecie, wtedy jeszcze jest tak zimno.
To prawda, już nóżki nam trochę zmarzły, ale musimy znaleźć wiosnę. Czy nie widział jej pan gdzieś?
Marzec się bawi w ciepło, zimno, zamrugał słońcem i chlapnął deszczem. Już się niegdzie trawa już wyrosła, ciepło, zimno, wkrótce wiosna. Ciepło, zimno, my mamy pełne ręce roboty. Przykro, że nie umiem wam pomóc. Żegnaj!
A to kto? Śnieg już stopniał, deszczyk pada, wiosna piękna pora roku. Już bociany przyleciały, żabki będą się ich bały. Dzień jest dłuższy, słońce świeci, wiosna, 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 krzyczą dzieci.
Przepraszam bardzo, tak pięknie pani mówi o wiośnie, ale czy już ją pani widziała?
Wiosna przybiega po rosie jak młoda dziewczyna.
O, idzie wiosna. Nie?
Idzie wiosna roztańczona, rozśpiewana. Idzie wiosna, sypiąc dookoła kwiaty. Idzie wiosna, a we włosach ma wesołe ptaki. Idzie wiosna, poznasz ją po zapachu. Idzie wiosna.
Idzie wiosna, idzie wiosna, a my nawet nie wiemy, jak ona wygląda.
Dzień dobry, prawda, że mamy dzisiaj piękny dzień? A cóż to za markotne miny? Hopa!
Bo widzisz, Filipie, każdy mówi coś o wiośnie, jaka to piękna, cudowna, a my też ją chcemy poznać, porozmawiać. Czy nie mogłaby zostać u nas na zawsze?
Moje drogie pszczółki, wiosna to nie piękna pani, choć niektórzy tak właśnie ją sobie wyobrażają. Popatrzcie w koło, czy widzicie? Wiosna do nas przecież przyszła. Nie można jej wziąć za ręce i zatańczyć, bo... Hoppa, hoppa, hoppa!
Wiosna to pączek kolorowych kwiatów.
Hoppa, hoppa, hoppa! To kolorowy jak motyl i ciepły jak słońce, powiew zachodniego wiatru. Hoppa, hoppa, hoppa!
Ta radosna pora roku zaprasza do siebie śmiałych dzieci.
Hoppa, hoppa, hoppa!
Ależ byłyśmy głupiutkie, do widzenia. Lecimy obudzić Gucia, on też to musi zobaczyć.
Słonko wiosenne ze snu już wstaje, promyki drżące po kwiatkach wiesza i budzić śpiące pszczółki pośpiesza.
Śpiochu, wstawaj, wiosna przyszła!
Promyk słońca wyjrzał za chmury i zobaczył świat szarobury i pomyślał, kto tu pomoże. Świat taki szary być nie może. Kto obudzi pąki kwiatów? Wiosna. Kto pokaże gniazda ptakom? Wiosna. Kto wygoni misia z nory? Wiosna. Zazieleni pola bory. Promyk słońca spotkał wiosenkę i zaśpiewał dla niej piosenkę. Daj, wiosenko, kwiatów troszeczkę i obudź misia, obudź rzeczkę. Kto obudzi pąki kwiatów? Wiosna. Kto pokaże gniazda ptakom? Wiosna. Kto wygoni misia z nory? Wiosna. Zazieleni pola bory. I wiosenka go posłuchała, kolorowe kwiaty dała, zabłysnęła w krąg kolorami i już zostanie teraz z nami. Obudziła pąki kwiatów wiosna, pokazała gniazda ptakom wiosna, wygoniła misia z nory wiosna, ożywiła pola bory.
Mam promyki jasno-żółte, które pięknie świecą, które pięknie świecą. Oddam kilka wiośnie, rozdam także dzieciom. Tobie jeden, tobie drugi, tobie też podaruję. Skowronki wróciły pierwsze, nucą nad polami, bociany też przylecą, bo tęsknią za pszczołami, tylko tym się bardzo martwią żabki nieboraczki.
Jeśli tak, no to lećmy szybciutko poszukać jakiegoś kwiatuszka ze świeżym nektarem. Tak bardzo już zgłodniałem.
Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
Wiosna, ach to ty.
Wiosna, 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 wiosna.
Wiosna, wiosenka, w mym sercu piosenka, przychodzi po zimie, ożywia świat. Świeżym powiewem słońca i skrzeniem, obudź się ziemio, pora już wstać. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, słoneczna, pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Gdy deszczyk zaskoczy, otwórz swe oczy, tęczą na niebie, na malu szlak. Ptaki wracają, głośno śpiewają, obudź się ziemio, pora już wstać. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, słoneczna, pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, słoneczna, pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Raz, dwa, trzy, zielono mi. Cztery, pięć, sześć, tak pięknie tu jest. 7 i 8, raduj się widokiem, wiosna wreszcie zagościła, to radosna dla nas chwila. Woo! Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, słoneczna, pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Mamy już wiosnę.
Dziękujemy motylkom z oddziału przedszkolnego w Wiśniewie pod kierunkiem pani Marty Gołaszewskiej.
Gratulacje!
Leo, co się stało?
Jeszcze raz wielkie brawa!
Nie biją? Co się stało? Ja też. Ja też ją pamiętam. Ja też pamiętam. No wiem, pamiętam Leonard, była. Mi też jest trochę ten, ale ja śpiewałam i było mi wygodnie.